Lutowa paczucha z Owlcrate Box Y A, a więc książka i gadżety. Bez zbędnego przedłużania zaglądamy do środka. Zobaczmy, co przyszło w tym miesiącu. Dobra, standardowo już wyciągamy wszystko na wierzch i oglądamy pojedynczo. Z racji tego, że jestem to rozsypujące się wypełnienie, ja sobie to zamknę i wyrzucę. Zamknięte. Dobra. To na razie na boczek i oglądamy gadżety. Zacznijmy od najmniejszego. I mamy tutaj perfumę w... nie wiem, jak to nazwać. Może ktoś mi powie po angielsku, to będzie solid perfume, nie wiem, nie mam pojęcia, jak po polsku się to określa. Inspirowana yy, książką Co wie rzeka, czyli What the River Knows. Zapaszek dość ładny, zaraz zobaczmy. Black Cardamom, Egyptian Lotus i Vanilla Bean. No tak, zdecydowanie waniliowo zaciąga. Przyjemny zapach, choć bardziej świeczka niż, bardziej do świeczki by pasował niż do perfumy, ale i tak mi się podoba. Dobra. The Haunted Had Fallen for the Hunter. Co tu mamy? E, bransoletka. Hmm, ciekawe. Nie mój styl, jeśli chodzi o biżuterię, ale jako wystawka zdecydowanie. Co tutaj mamy? Róże, jakieś sztylety. A, szkarłatna ćma, dobrze. A więc tutaj mamy gadżet inspirowany szkarłatną ćmą. Dobra, to na boczek. Andrzej, uciekaj. Dobra, i pin kolekcjonerski, lutowy, drugi w tym roku i seria Enchanted Elixirs. I tutaj mamy inspirację z Wojny Makowej Rebeki Kuang. Dobra, zobaczmy tego pina. Co tutaj mamy? Ciężko określić, co to jest. Rozlana krew? Hm. Nie potrafię określić, co tu jest w środku. Jeśli macie jakiś pomysł, to śmiało dawajcie znać. A tutaj mamy jeszcze cytacik. The price of power is pain. Strasznie mi się podobają te piny. Podoba mi się idea tych takich buteleczek na eliksiry. Szkoda tylko, że nie wiem, co jest tutaj w środku. Ale w końcu zapoznałam się z Wojną Makową i mi się nie podobała. Dobra. Alchemist and Fae Measuring Cups. Inspired by Quicksilver. A więc dobra, mamy tutaj coś do odmierzania pojemności. A. Dobra, a więc mamy kubeczki do odmierzania. Dziwna rzecz jak na gadżet w boksie książkowym.
Jedna czwarta kapa, jedna trzecia i inspiracja książką to jest, złap mi ostrość proszę, tutaj tylko ten grawerek na uchwycie. Nie wiem jak wy, ale ja uważam, że to jest idiotyczne, w sensie może sam gadżet sobie przydatny, ale sama ta inspiracja książką i ten, no chyba, że w jakiś sposób ja nie czytałam Quicksilver, więc jakoś się odnosi jeszcze do treści, ale no nie, no sorry, nie. Dobra, i zostaje nam tu jeszcze kosmetyczka inspirowana bezsilną. Dobierzmy się do niej. Motywy kolorystyczno-kwiatowe, które widzieliśmy na okładkach książek. Vicious Little Thing Toiletry Bag. Inspired by Powerless. Tak dla odmiany wiem, czym są inspirowane rzeczy, zanim popatrzę sobie na te ulotki, dlatego że przygotowałam już sobie opis tego posta, więc po prostu pozaglądałam na to, co jest w tym boksie. E, oczywiście opis e, słowny, także nie widziałam wcześniej tych gadżetów. Dobra, tutaj mamy jakąś małą kieszonkę. Nie wiem, oświećcie mnie, jeśli ktoś wie, jak się tego używa. Tutaj są jakieś kieszonki, czyli mamy dosłownie taki worek bardziej kosmetyczkę. Nie wiem, moim zdaniem kompletnie nieatrakcyjne, ciężko mi się wypowiedzieć na temat przydatności. Na pewno wygląda na pojemną. No ale dobra. Zostaje nam książka. The Beasts We Bury. Wyjmijmy ją z folii. Mhm. Dobra, obwoluta. Granatowa folia, pięknie łapie światło i ma też piękny odcień tego niebieskiego. W ogóle książka jest utrzymania w kolorach niebieskiego, co mi się mega podoba. Ciekawa ta obwoluta, chociaż szkoda, że jest to ten mały format. Na grzbiecie już niestety nic się nie błyszczy. I z tyłu też cytacik. Troszkę rogi ubite, ale nie szkodzi. Brzeg. O, brzeg jest ładny. Trochę mniej pstrokaty niż ostatnio Ferylut zdążyło mnie przyzwyczaić, ale taki mi się bardzo podoba. Mamy tutaj jakiś miecz, motywy roślinne, fajny. Dobra, zaglądamy dalej na książkę. I zaczynamy od wewnętrznej strony obwoluty. Tak, tyle co powiedziałam, że fajnie, że nie pstrokaty brzeg, to nadrobili pstrokatą wewnętrzną stroną obwoluty. Dobra, ale twarda oprawa. Ojej, jaka ładna. Tutaj mamy zwierzątka przeplecione z motywami roślinnymi, te kwiaty, które na obwolucie i na brzegu. I mamy tutaj folię na zwierzątkach, także one się troszkę wyróżniają i błyszczą, oraz tytuł folii srebrnej w tej wersji bardziej matowej. I tutaj tak samo.
I z tyłu jeszcze trochę zwierzątek. Dobra, wyklejki. Raz. Przyznaję Wam, że nie najgorsze. Stylistycznie pasują do reszty tej książki. I dwa. Wciąż nie są tragiczne. Nawet jeśli ten pan mi się nie podoba. E, dobra. List od autora, autorki. Autorki. E, I pytanie, czy to jest egzemplarz z autografem? Chyba nie, bo nie widzę tutaj nigdzie żadnego. O, dostał mi się podarty. Dobra. O, o, malutka czcionka. Sprawdźmy papier. Papier spoko, jest ok. Strony rozdziałowe. Zdobione. I tutaj troszkę inna grafika. Andrzej, nie rób hałasu. Dobra, czyli początek rozdziału jest zależny od bohatera, do którego on dotyczy. Zobaczmy jeszcze końcówkę. Epilog. Podziękowania. I jest tutaj jeszcze jakiś przepisik na tort czekoladowy. Hmm. No dobra, a więc tak się prezentuje ten zestaw. Książka mi się podoba, szkoda, że jest mała. Tutaj mamy e, tą bransoletkę, która trafi na wystawkę. E, kubeczki miarowe, trochę zbędne. Pin, który mi się podoba. Ta kosmetyczka, która jest trochę nijaka. I perfuma, która zdecydowanie bardziej bym wolała jako świeczkę. Zapach ma cudowny, ale raczej używać tego nie będę. Więc nie wiem, jak inaczej mogłabym spożytkować, żeby mi to ładnie pachniało. Ogólnie podsumowując tego boksa, mogłoby być trochę lepiej, ale książka mi się podoba, a to dla książek głównie kupuję te boksy, więc jestem zadowolona.